No elo, kolejny odcinek z Kangurka Kao, rundy drugiej, słuchajcie, nie ma co dalej przedłużać. 100 kryształów zebrałem w ostatnim odcinku, także można tam wejść na bonusowy, a potem przejdziemy do głównego, do głównej rzeczy, zobaczymy, co tu będzie. Bonus drzewa.
Bobry ścinają drzewa, aby Kao mógł bezpiecznie przejść dalej. Musisz im pomóc. Naciskaj na przemian przyciski ataku i akcji. Bobry zaczną szybciej pracować. Na miejsca. Gotowi? Start!
Okej. Na zmianę. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Nie zdążyłem, jeszcze raz.
Bobry na miejsca.
Dawaj.
Gotowi? Start!
Dawaj, dawaj, dawaj. Wow, to jest ciężkie. Dawaj, dawaj, dawaj. Aj! Nie udało mi się. Co jest?
Bobry ścinają drzewa. Na miejsca. Gotowi? Start!
Dawaj, dawaj. Teraz ciśnij. Dawaj. Jest! O, to było ciężkie. Dawaj! Dawaj! Tam jest niedźwiedź straszny! Dawaj! O! To jest ciężkie! Ja już nawalam! Dawaj! Dawaj! Ciśnij! O! O, to jest ciężkie, halo! Wiecie, strasznie mi niewygodnie, jak mam... Czekajcie, wrócę do portu. O, jak się spociłem. Nie wiedziałem, że to takie ciężkie, halo. Na chwilę sobie zmienię ustawienie. Opcje, sterowanie, atak dam se na... Czekajcie. Nie, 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 cofnij. Enter dam na 0 na razie, a atak dam na Enter. Zaakceptujmy i wtedy będę mógł naprawdę zdecydowanie szybciej nawalać. Także próbujemy jeszcze raz. Dobra, lecimy, lecimy.
Bobry ścinają na miejsca. Gotowi? Start!
Dawaj, dawaj, dawaj! Okej. Teraz luźno, ale o, to jest ciężkie. Tak mi jest łatwiej zdecydowanie, słuchajcie, także elegancko. Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj! Jest, okej.
Dawaj! Dawaj! A, głośno! Dawaj! Nie zdążyłem! Wow! To jest ciężkie. Naprawdę to jest ciężkie. Ja nie wiem, gdzie bym musiał dać. Dobra, spróbuję jeszcze raz, ale...
Bobry ścinają drzewa. Na miejsca. Gotowi? Start!
Okej, jest pewna taktyka, spróbuję sobie.
Bobry na miejsca. Gotowi? Start!
Ale nie, lepiej nawalać po prostu dwa naraz. Tak jest łatwiej, okej. Tylko trzeba mieć szybkie palce. Oj! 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 Kurde, o! Dałem radę, ale ten ostatni poziom to jest... Dawaj! Nie. Odpuszczam sobie, słuchajcie, o. Ciężkie to jest, nie mam żadnej taktyki na to. Okej, zmieniam sterowanie i lecimy do głównej. To jest strasznie ciężkie. Jeżeli komuś się udało, to jest dobry. Kamera, powrót kamery. Niech będzie Enter. Akceptuję. Okej, lecimy do głównej przede wszystkim.
Przegrałeś przy...
Czy się nagrywa? Tak, nagrywa się. Mieliśmy kopalnię kryształów w poprzednim odcinku, także lecimy stację, ale się napiąłem, słuchajcie. Lecimy, zobaczymy, co będzie w stacji. Oj, to jakiś taki specjalny poziom jest, widzę. Tam jest ten strzelec. Tu jest. Okej. Dobra, kolejny. Okej, pokonani.
Bumerangi ci nie pomogą.
A, tak, tak. Bumerangi zawsze mi pomogą. Co to jest? Wow. Dobrze, dostaję tym. Ale jak unika. Beczkami w ogóle mnie naparza, gościu.
Dobrze! Giń tam, uciekaj, słabiaku. Serduszko. Kolejny raz z nimi muszę się męczyć. Okej. Ale oni są za to prości, także nie ma tu żadnego problemu. I oczywiście z nim walka. Głównym tym dowódcą. No ej, dostawaj coś tam. Hallo. Trzeba niżej w niego. Dobrze. Okej, i uciekł. Kolejny poziom, dawaj, wskakuj. Niech on ucieka jak najdalej, hop. Serduszka nawet nie potrzebuje. Okej. Tutaj niszczymy go. Dostaliśmy pierwszy raz, wow. Ale chociaż serduszko sobie zredukuję. Także elegancko, hop. No i mamy tego bossa. W sensie bossa, no kolejny raz tego dowódcę. Strzelającego z beczek. Dobrze, dostawaj, gościu. No i co? Ucieka, tak? Cwaniaczek, jaki on w ogóle wielki w porównaniu do kangurka, a my co? Co mamy dalej? Mroczne doki. Wracamy do mrocznych doków. Zobaczymy. My uszczęśliwieni, bo rozwaliliśmy go.
Kao, dobrze, że już jesteś. Udało ci się uwolnić zwierzęta z transportu w zimowej krainie.
Tak jest. Udało się.
Hunter będzie wściekły.
A.
Dużo zebrałeś monet?
Tak, ale wciąż jest ich za mało.
No.
Nie szkodzi. Słyszałam o wyścigu, który ma odbyć się w porcie.
O!
Nagrodą jest 1000 dukatów. Idź w stronę latarni morskiej. Tam znajdziesz motorówkę.
Okej, jakiś wyścig z udziałem motorówki. Widzę, jest motoróweczka. Myślę, że normalnie możemy wziąć udział w wyścigu nawet 1000 monet, bo jest za krótki odcinek, także wyścig też sobie rozegramy. Zobaczymy, czy zwyciężymy.
Na miejsca, gotowi, start!
Omijamy. Hop.
Dawaj, dawaj. Wow! Mamy ostatnie miejsce na razie, ale jeszcze myślę, że to się zmieni. Mam nadzieję przynajmniej. Dawaj, hop. Tu na prawo, elegancko. Mogę jakiegoś przyspieszenia użyć, czy coś takiego? Okej, przez obręcz, myk, elegancko. My tu jakimś skrótem pojedziemy. Ale dalej mam miejsce trzecie. I to jest już drugie okrążenie teraz. A my dalej daleko w tyle. Nowy wyścig.
Na miejsca gotowi?
Jeszcze raz zrobimy to, bo już ogarniam mniej więcej. Także lecimy, hop. Nie wiem, jak on tak przyspiesza. A jejku. Znów skaszaniłem, bo uderzyłem. Tutaj jakimś skrótem pojadę sobie. Elegancko. Tu kolejny jakiś skrót. Dobra, widzę pierwsze miejsce, także... Tu mamy skrót. Który jest zablokowany? Nie wiem, spróbujmy jeszcze raz.
Na miejsca gotowi? Start!
Nie wiem, jak oni przyspieszają, tak? O, ten gościu, nie wiem, jak on przyspiesza. Szczerze mówiąc, ja sobie tu przeskoczę. Nie możemy popełnić jakiegoś błędu. Trzeba wąziutko. Wszystko elegancko. Okej. I tu lewo, tu prawo. Ale motorówka fajna. Tu sobie przeskoczymy, żeby dogonić go w jakikolwiek sposób.
Tu się nie otwiera nam na razie. Aha, walnęliśmy. Nie wiem, czy da się jakoś przyspieszać. Jeżeli da, no to słabo, bo ja nie wiem którym. To jakieś skały mamy, omijamy, omijamy. Tu też ominę sobie, hop. Tu sobie przeskoczyłem. Okrążenie drugie, mam nadzieję, że teraz jakieś skróty będą. Bo tak to będzie ciężko z nim wygrać. Pomiędzy sobie pojadę. Ale muzyka dynamiczna jest. O, elegancko teraz. Tylko czy tego gościa dogonię? Może to nie jest przyspieszenie, tylko odporność łódki, ale myślę, że nie. To nam się otwiera, czy nie? Nie otwiera. Cały czas miejsce drugie. Znów popełniłem ten błąd. Okej, teraz nam się to otworzyło. Myk, przeskoczyłem elegancko. Ale tego gościa nie widzę. Który jest na pierwszym miejscu. Nie wiem, on tak aż odjechał, czy co? Okej, tutaj elegancko. Tu delikatnie zwolniłem, no ale trudno już. Okej, tu bokiem. Tu przeskoczmy, no ale co, nie dogonimy gościa. <clears throat> To nam się otworzy, czy nie? Nie otworzy. Okej, <clears throat> no ale to już koniec wyścigu. <clears throat> Coś z moim głosem jest nie tak powoli. No tu te skały, okej. Omijam beczki i tak dalej. To też ominę. No i okej. Spróbuj jeszcze raz.
Na miejsca gotowe.
Poczekaj, poczekaj. Którym jest przyspieszenie?
Nie wiem, czy chodzi o skok akcję, czyli spację może użyć. Control myślę, że nie. DSA próbowałem. Entera też. No Shift, Control wątpię. Czy ja spację próbowałem? Nie wiem.
Na miejsca, gotowi?
Nowy wyścig.
Start!
Okej. A, okej, dobra. Cwaniaczku. Tak się przyspiesza, słuchajcie, kontrolem. No, cwaniaczek. No dobra, teraz to tak. Teraz to ja mogę tak jechać. Jechać, bardziej płynąć, no ale... No teraz to ja go odsadzam. Wiedziałem, że którymś przyciskiem jest przyspieszenie, bo to niemożliwe. Było, że gościu mnie odsadza tak. Kolejny, no i myk, no i lecimy. Ja cały czas na przyspieszeniu teraz będę leciał. No i teraz to ma sens. Co, dogoni mnie? Ja go tak odsadziłem, że on nie ma już szans. 1000 dukatów teraz na pewno będzie moich. Tu wąziutko, także nie będę używał przyspieszenia. Tu na prostej sobie użyję. Tu hop, przeskok, hop. Kolejny przeskok. Sobie tu na przyspieszeniu polecimy. Okej, tu mamy zakręt, także też na przyspieszeniu można. Czemu nie? Kolejny buścik. Tutaj nam się odblokowało, także możemy przepłynąć pod. W sensie pod, no. Pomiędzy. Na przyspieszeniu lecimy. A ten jednak kontrol to dobry przycisk jest. Teraz to naprawdę. 1000 dukatów jest moich. Nie ma innej opcji. Tutaj nie będę przyspieszał. Dobra, zmieściłem się, także można przyspieszyć. Tu żebym się zmieścił. Okej, przyspieszenie. Przeskoczę sobie, czemu nie? Bo właśnie nam się odblokował skrót, także warto przeskakiwać. Ej, ale muzyka jest elegancka. I lecimy. Myk, przyspieszenie.
Dobra, hop, kolejny buścik. No i jest zwycięstwo! Bang! Need for Speedboat, dokładnie. Nie Need for Speed, tylko Need for Speed Boost. No i 1000 dukatów. Możemy zagrać kolejny poziom, ale kolejny poziom będzie w kolejnym odcinku. Bardzo serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście tu potwierdzenie, że 1000. Dziękuję wam za obejrzenie. Wszystko, co proszę, macie w opisie, także tam zasuwajcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach z Kangurka Kao. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Hej!